No i dzień dobry. Tylko tak ułożę. Dziewczyny się bawią i ja tak zaraz będę piła kawę. Ale postanowiłam się do Was odezwać i trochę do Was porozmawiać. Dziewczyny tutaj z boku widzę mają przyjęcie urodzinowe chyba. Tak dziewczyny, urodzinowe przyjęcie macie?
Nie, piknik.
Piknik. No, piknik robią. Właśnie się ogarnęłam i, i czekam na nową paletkę cienie do powiek. Mam niekorzystne światło tutaj, wiecie?
Teraz wypijmy te tutaj. A co to zamówienie, mama? Co to tam?
Ja poproszę jabłuszko i frytki.
A, a, nie ma.
Oryginalne połączenie. Yy, więc to zupkę poproszę.
Oj.
Więc czekam na nową paletkę cieni do powiek.
O, co? Nie. Sos może być, mama?
Może być sosem na nową paletkę.
Dobra. To, to sos.
Wczoraj już miał być kurier, miał mi dostarczyć, ale no w mailu była wiadomość, że po prostu yy, jak to było napisane, że no, że się spóźni, że nie dotrze na czas i że opóźnienie ma kurier. Więc czekam, może dzisiaj mi przyniesie, przywiezie nową paletkę. Yy, raczej dwie paletki.
Więc tutaj połóż. Nie, chodź.
Dziękuję bardzo.
Może tu do sosem, albo tego do sosu tutaj ale
Mam, yy, moje zamówienie przyszło, frytki, jabłuszko. Yy, dobra, ja sobie robię kawę. Yy, dziewczyny się bawią. Yy, troszeczkę się jeszcze bardziej muszę rozbudzić.
nie, nie bawimy się.
Yy, później, nie wiem, yy, nie mam jeszcze planu.
Tylko dzieci dusa.
Yy, zazwyczaj jest tak, że
Bawimy się, mama. Ja to się nie będę bawiła dusa, tylko brzusa będę się.
dobrze. A mogę coś powiedzieć? I zapomniałam, co mam powiedzieć.
A co tu? Oj, jak to jest?
Aha, i zazwyczaj właśnie, że jak wypiję kawę, się tak już mózg mi rozbudzi dokładnie.
Zdejmij to. Mama, to znalazłam.
Ta, ta, taśma.
To, to, to twoje.
Jak mi się...
Taśmę znalazłam, mamo.
No, dziękuję. Jak, jak mi się mózg rozbudzi, to wtedy y, dopiero mam y, plany na dzień, bo na razie nie mam.
Za co? Chodź. Napiję się. Oj, ja muszę tak.
Nie wiem, co, co będę dzisiaj robić, zobaczymy. Pogoda jak na razie nas nie zachwyca, bo jak na razie jest pochmurno i, i tyle.
Musimy marchewki.
No, czekam do wiosny, do lata, żeby te słońce jak najwięcej go było, jak...
Chodź. Chodź, on chce popatrzeć.
Ym,
Gazetę.
no po prostu, no, żeby te słońce w końcu wyszło, bo już po prostu taka handra i deprecha łapie bez tego słońca, że już człowiek taki chodzi zamulony i wiecie o co chodzi, taki kapeć.
Chcesz popatrzeć gazetę? O. Boli. A ja nie.
No, także jeszcze po mnie widać, że jeszcze taka troszeczkę,
To jest moje Nie.
że widać po mnie, że jeszcze kawy dzisiaj nie piłam, więc idę, już nie gadam, idę pić kawę.
Pisne to jest. Cześć.
Robię właśnie jajecznicę. Będziemy jeść sobie drugie śniadanko. I w międzyczasie przygotowuję, kroję kiełbaskę do tego. Do placków ziemniaczanych. Potem jeszcze planuję zrobić placki ziemniaczane. Tak, tu moja piosenkarka śpiewa sobie. Ona lubi wtedy mówić, kiedy ja. Jeszcze zrobię... Yy, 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 o. Ktoś mi tutaj, jakiś złodziej, kradnie mi kiełbaskę. Jest to Zuzanna. Posmarujemy kanapkę masełkiem i siadamy. Jeszcze herbatka do tego. Zrobimy sobie herbatkę, prawda? Dobra kiełbaska? Dobra. Ja tu już narobiłam się, powiem wam tak, zrobiłam surówkę Kolesława, zrobiłam naleśniki ze szpinakiem i z twarogiem. Eee, tak, to moja dziewczyna. Eee, zrobiłam placki ziemniaczane i po prostu już wychodzę z kuchni. Zrobiłam sobie kawę, wypiję się, napiję się właśnie kawy. Druga kawa, bo nie miałam wcześniej czasu. Zrobiłam jeszcze w międzyczasie sok ze świeżych y, owoców dla dziewczyn, y, świeżo wyciśnięty, nie wiem, czy to widać, nie widać, jeszcze trochę zostało, myślałam, jeszcze trochę zostało, myślałam, że będę piła, ale raczej y, potrzebuję y, kawy. Więc tak, no niestety muszę się z wami pożegnać, bo to znaczy już zakończę chyba filmik na tym. Co mi nie leci. Zakończę już vloga na tym, bo No jestem zmęczona, wiecie? Zmęczyłam się troszeczkę. Kończę vloga. No i jeszcze właśnie planuję, no małe już rozrabiają też to, to swoją drogą. Planuję też jeszcze na spacer wyjść. Weźmiemy naszego pieska i pójdziemy sobie pospacerować troszeczkę. Wrócimy, zjemy właśnie, dziewczyny zjedzą placuszki ziemniaczane. Na kolację mamy naleśniki z twarogiem i ze szpinakiem. Kolesława już Wam nie pokażę, bo jest w lodówce, nie chce mi się wyciągać i pokazywać, więc tu na razie to stoi tu na blacie, bo to jeszcze musi wystygnąć, zanim trafi do lodówki, wiadomo. No i może jeszcze zobaczę, może jeszcze Wam nagram urywek, jak jesteśmy na spacerku, na podwórku, się okaże. No i chyba raczej na tyle. Dzisiaj taki dzień bardziej w kuchni.
Mama, ja troszkę wypiłam, bo mama...
Więc tak, taki bardziej yy, kuchniowy dzień.
A jak powiem idź, to ja wypiję sok.
Dobrze.
Tylko mało, okej?
Dobrze, no. Dobra. Na tyle. Jeszcze się odezwę może, a jak nie będę miała czasu, to nie będę się odzywała. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. To na razie.
Come here. Come here. Jak mówię kop, to on kopie. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Come. Come here. Come here. Come here. Come here. Come. Come here.
Herbatka. Dziewczyny odkurzają. My wróciłyśmy ze spacerku i właśnie robię, robię herbatę, a tutaj sobie kawkę. Mam nowy zaparzacz, nie wiem, czy widzieliście ten stary. Ten jest o wiele lepszy, bo nie jest ze szkła po prostu. Tamten się potłukł, a ten jest jeszcze z takiego tworzywa, które trzyma ciepło oczywiście i do godziny nawet kawa jest ciepła. Ale jeden minus jest taki, że nie ma w środku miarki, co by mi ułatwiło to wszystko. No nic, niestety. Na razie i tak już się przyzwyczaiłam do tego, że sypię na oko i jest ok już. Więc taka sytuacja, no. Dzień dobry. Yoga. Yoga. Tango robi jogę.
Yoga z głową w górę.
Się dzieje. No i mamy, słuchajcie, przyszły moje paletki. Tak, dwie. No i teraz zobaczymy, w jakim są stanie. W ogóle one mi szły chyba w tydzień. Nawet nie spojrzałam, skąd one idą. Na razie się wydają być ok.
O! No. Ładne. Nie są porozsypywane, nie są połamane. E, fajnie, fajnie. Jedno są e, matowe, drugie są e, nude. I podobają mi się takie kolory. E, osobiście lubię takie właśnie odcienie. E, I w ogóle, wiecie co? Natrafiłam na fajną promocję, bo ogólnie kosztowały siedem dziewięćdziesiąt euro, a po promocji zapłaciłam y, jakieś, nie wiem, chyba cztery dwadzieścia, o ile się nie mylę. Także zrobiłam troszeczkę deala. O, i one wyglądają tak. Piękne. Hmm. Piękne kolory. Jest i czarny, jest i brąz. Yy, wiecie co? Wydaje mi się, że one tam mało się od siebie różnią, chociaż ta ma troszeczkę właśnie yy, matowa ma jaśniejsze kolory. O, już spadła pacynka, to nic. Zobaczcie, prawda? Mało co się różnią od siebie.
Dzięki.
No, ale to nic, fajnie. I ja jestem zadowolona z takich odcieni. I mówię właśnie, za te dwie paletki zapłaciłam nie, niedużo.
Nie bawi się.
I fajnie, fajnie. Jutro będę się malować. Jutro będę testować. Nie wiem, czy chcecie słocze. Próbujemy.
Okej, dam ci telefon.
Nie wiem, tak się robi. Tu, tu, tu się robi. Nie wiem, wydają się takie delikatne, ale też dobrze, bo nie muszą być. No wiadomo, ciemne to ciemne. Mm, może nagram jeszcze osobny filmik. Tym, o, pacynka wypadła. Jeszcze jest tutaj taka pacynka. Może y, nagram jeszcze Wam fajny, osobny filmik, jak robię je, jak po prostu mój dzienny makijaż, tak? Tymi paletkami. Jestem, y, pierwsze moje wrażenie kolorami, jestem zachwycona, bo tak jak już powiedziałam, lubię takie odcienie, więc myślę, że będą y, fajnie się trzymać, że nie będą się osypywać i że będą trwałe. Ale to dopiero zobaczymy w następnym filmiku. Y, Zobaczymy to jutro, jak y, jutro zacznę się nimi malować i będę mogła Wam powiedzieć coś więcej o nich. Póki co jestem zadowolona.
Pa, pa. I a.